Janusz Kowalski odchodzi z Suwerennej Polski. Złożyłem rezygnację. Poseł Janusz Kowalski ogłosił w środę o poranku, że odchodzi z Suwerennej Polski. Złożyłem rezygnację, napisał w serwisie X, zaznaczając, że teraz skupi się na pracy w klubie parlamentarnym PiS. Janusz Kowalski odchodzi z Suwerennej Polski. Janusz Kowalski odchodzi z Suwerennej Polski. Poseł znany z ostrych, konfrontacyjnych wystąpień, poinformował o tym na swoim profilu w serwisie X. Dziś, dziewiętnastego czerwca, redaktor przestaje być członkiem Suwerennej Polski. Złożyłem rezygnację. O koleżankach i kolegach z Suwerennej Polski zawsze wypowiadać się będę w samych superlatywach. Teraz skupiam się na merytorycznej pracy w klubie parlamentarnym PiS i parlamentarnym zespole Proste Podatki, przekazał Kowalski. Do odejścia Kowalskiego z partii Zbigniewa Ziobry dochodzi po tym, jak Ministerstwo Sprawiedliwości ujawniło kolejne nieprawidłowości w Funduszu Sprawiedliwości. Realia ręcznego sterowania funduszem przybliżył opinii publicznej B. Dyrektor funduszu Tomasz Mraz. Za Ziobrą i jego podwładnymi ciągną się również problemy związane z aferą Pegasusa, oprogramowania, którym inwigilowano między innymi działaczy dawnej opozycji.